Cześć. Pierwsza azotowa bomba z pokrzyw dla Cavendisha. Gnojóweczka z pokrzyw. Pokrzywy z piętnastego lutego tego roku. Gnojówka była przygotowana, ścięte pędy świeże tego roku. Takie trzy cztery centymetrowe. Pocięta nożem, włożona do butelki i zalana wodą. Piękna bomba witaminowa. Pomieszać fajnie. Lejemy. Najpierw trzeba okno uchylić, bo może nieźle capić. Niech pije. Pierwszą gnojóweczkę tego roku. Smakołyk Cavendisha. Nie miał przez całą zimę, ale teraz dostanie świeżutką. O, dość. Dość, bo co za dużo to niezdrowo. Zakręcić butelczynkę. Niech się napije chłopczyna. Powitanie koguta. Wypił bardzo sporo, ale co zrobić, jak pięknie rośnie. Pozdro. Cześć.